Cześć wszystkim, z tej strony Piter, witam was w czternastym, już czternastym odcinku, no, ale przeżywam jak, jak debil, nie? Nie no, przeżywam, bo półtorej godziny temu miałem tylko jedenaście, już mam czternasty odcinek, bo tak usiadłem i nagrywam. W serii Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Drużyna prezentuje się standardowo, tak jak w poprzednim odcinku, tak i w tym, albowiem no, nie sądziłem, że... Znaczy sądzę, że nie potrzebuję nikogo tutaj zmieniać, po prostu. I jesteśmy w ostatnim już gymie. Hmm, pierdyliard dróg, ale i tak wiem, którą obrać. Zawalczymy od razu z pierwszym gościem. Bla, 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 bla. No i dobra, pokaż gościu, co masz. Masz Silcoona, pfy. Dobra, Magby. Um, Matslap? O, Salamence, o, Salamence, Salamence, Salamence. Kick, Moon. Wiem, że ty sobie nie dasz rady, stary, ale mimo wszystko warto spróbować. No co prawda świeci słońce i lodowy czas jest osłabiony. Osłabiony. Dobra, może być. Protect, a protektuj się. <laughs> O, kro, kro, o, Krobat, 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 Krobat. Ja tej suki nienawidzę. No nie chcę wysłać Lampiona, chcę wysłać Torcza. A czemu nie? Bo świeci słońce i jestem silniejszy, elo. Gligar. Dobra, Gligara też pokonałem, elo. Walczymy da... Weezing. Dobra, użył samodestrukcji, czy tam eksplozji. Chyba samodestrukcji, ale to nie problem, bo mamy tak koksiarską blachę, elo. <laughs> Nie boję się wcale Weezingów. Wcale. Dobra. Wiecie co? Ten lider jest specjalnym liderem. Jeszcze nie wiecie dlaczego, ale zaraz się dowiecie, jak tylko do niego dojdę. O ile do niego dojdę. O ile mnie tu nikt wcześniej nie zarypie. Idzie teraz, prawda, na Poliwhirla ten Lampion na... O, właśnie, przecież my mamy w końcu surfa, nie mamy wreszcie tego pieprzonego Waterguna, którego mamy od prawie samego początku gry. Właściwie Lampion był chyba moim drugim poke... No blachę bym stracił, chyba coś kogoś popierdo... <clears throat> um, Lampion, wchodzisz do walki. Cacturne. Cacturne jest fajnym Pokemonem. Lubię gościa. Dobra, Magnemite. No, weszłaby blacha najlepiej, no ale jako że jest w takim stanie, a nie innym, no to Sky Uppercut, Kick chuja, dziękuję. Wiecie co, ja stąd wyjdę i się uleczę. No, puść mnie, facet! Mm, muszę się uleczyć, bo szkoda blachy. Szkoda marnować tyle blachy na... Oj, gdzie Route dwa? To, to, to... Szkoda marnować tylu, tyle blachy na takich... Do dupy takich trochę trenerów, nie? No ale jednak Giovanni ich ma u siebie. Ta, taki spoiler, że Giovanni jest liderem sali. Walczyliśmy z nim w poprzednim odcinku. Elo, Ninjask, cześć. Co tam słychać, mordo? Dobra, z tym gościem zawalczymy, on ma Poliwhirla. No, nie był straszny. Dobra, i idziemy tutaj do tego gościa, który ma Natu.
Nie chcę ciągle blachą, tym bardziej, że wchodzi ten Hitmonlee, czyli Pokemon eventowy, którego w poprzednim odcinku musieliśmy zabić, bo już mamy Hitmonchana. Dlaczego Hitmonchan? Hitmonlee był zawsze lepszy, zawsze pod wszystkimi kurna względami. Wszystkimi. Dobra, idziemy tutaj i jeszcze... Chcę zawalczyć z tym kolesiem. A, już z nim walczyłem. Dobra, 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 bo <laughs> kręciołki tutaj, prawda, na, na mnie oddziałują. Jeszcze raz się idę uleczyć i walczymy z Giovannim. Jednakże <clears throat> Giovanni będzie najtrudniejszym liderem i ja się zdziwię, jeśli nikt mi nie zginie. Jestem zaniżony levelami. Prawdopodobnie jego Pokemony dochodzą do pięćdziesiątego levelu. Możliwe, że nawet, że mają pięćdziesiąty drugi. Nie wiem. Ale co jest najciekawsze, ludzie, jeśli dobrze pamiętam, to mój młodszy wybierał te Pokemony. Mój młodszy wybrał mu sześć Pokemonów. Nie wiem, co mnie czeka. Młodszy wie. I młodszy mnie chciał chyba utupić. Jeśli mu wziął na przykład Mewtwo i Rayquazę, bo to jest bardzo możliwe, no to mam przerypane. Eee, chyba, chyba powiedział mi tylko o jednym, Bellsprout. <laughs> No ale cóż, e, napiję się. Dobra. Odstawiamy soczek i można zaczynać dotychczas najważniejszą z walk. Z gościem, któremu już raz w pierdziel spuściliśmy. Witaj w mojej kryjówce. Co, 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 co? A, że, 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 że będzie przywracał zespół R. Dobra, w dupie to mam. Stary. Garniaczek, widzę, stylówka. Latias. Młodszy na pięćdziesiątym levelu. Mój młodszy to sadysta. Sadysta. Latias. Latias. Na Latiasa nie mam... Nie mam czym z nim walczyć. Headbutt. Psychic. To jest potęga. Nawet blacha ma problemy. To już widać. Tak słabo. Nie będę ryzyko... Golem. Golem może znać ziemny cios. Blacho. Spierdzielasz stąd, ale i to już. Wchodzi pani Kruger, która oprze się ziemnemu ciosowi i zaatakuje go roślinnym, który ma cztery razy super efekt. Znowu pani Kruger nas uratuje. Ale jak widzę te Pokemony, kurna, żałuję. O, dobrze, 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 nie zabiłem go. Rollout. Dobra. Mogę sobie, po-, bo teraz kolejny będzie rollout. Mogę sobie pozwolić na Spikesy. Spikesy mogą mi ocalić dupę. Mówię poważnie. Mogą mnie ocalić. Wreszcie się przydadzą. Rollout. Jak to wygląda? Dobra, dobra, już jest niezadowalająco. Cud wykończył golema, dobrze. Co będzie kolejne? Czy Latias wróci? Czy będzie coś gorszego? Charizard! Kurna, młodszy, coś ty zrobił!
Charizard. Kamienny cios Utorenta może go zabić. Zabije go na sto procent, ale to jest Utorent. Utorent sobie nie da rady. Za to Lampion? Myślę, że tak, ale jeśli Charizard, Charizard zna Earthquake'a, stracę Lampiona. Młodszy skombinował mu Charizarda na pięćdziesiątym trzecim, ja pierdzielę. Spark czy Surf? Thunderwave, Thunderwave. Dobra, Dragon Breath nie powinien mnie wykończyć. Zdziwiłbym się, gdyby to zrobił. Dobra. Czaruś. Jesteś sparaliżowany, więc będziesz wolniejszy ode mnie. O to chodzi. Możesz też czasem nie móc zaatakować. Ładnie! Jest sparaliżowany! Dzięki Bogu, chwalcie Boga niebies- niebiańskiego. O, już myślałem, że full restore, ale tylko Hyper Potion. Ja nie używam leków podczas walki, hello, stary. A zresztą jeden surf i drugi surf. Pokonałem Charizarda, dobrze. E, co jest kolejne? Latias. Latias wraca do walki. Z Latiasem nie dam sobie rady. Wysłałbym blachę, ale blacha jest... Nie, Psychic ma. Torch. Utorent. Tylko Utorent. Latias. <clears throat> Proszę, Strength. Charm osłabia mi atak. Holender. Co za wkurzający Pokémon. Może będzie jednak wystarczające. Kryt! To był kryt! Kryt! Uh, dobrze, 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 dobrze. Chociaż tyle. Teraz najprawdopodobniej go wyleczę, ale mimo wszystko jedziemy. Jest! Dobra, użył Charma, czyli nie wyleczył go. Świetnie. Że co, kuźwa? <laughs> Lugię mu dał? No chyba... Kurna, Lugia, no. Blacha. Czy torch? Zaryzykujemy torczem. Blacha się oprze ewentualnemu psychicznemu atakowi, ale torch mocniej zarypie. On ma nadal trzy Pokemony, ja myślałem, że już z jeden albo dwa. Lugia, pięćdziesiąty piąty level. O, osłabimy mu konie... Nie! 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 <laughs> Czemu on ma hydropompę? Torch! Ja nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. Kolejna bolesna śmierć. Piąta śmierć w serii. Torch. Gościu, który był z nami tak długo. Bo był długo. Nie był tak długo jak Freddy, czyli Rapidash. Ale był długo. Dobra, mamy spory problem.
Obawiam się Aeroblasta, najsilniejszego latającego ataku, dlatego nie wyślę Utorrenta. Jedyną moją nadzieją jest Lampion. Z jego Sparkiem. Spark jest super efektywny, ale mimo wszystko użyję Thunderwave'a najpierw. Hydropompa. Ja się oprę temu atakowi, wiem o tym. Uff. Dzięki Bogu, Lampion, masz świetną specjalną defensywę, koleś. I jeszcze więcej H P. Dobra, Lugia jest wolniejsza. Spark. Powinien to być Thunderbolt już dawno. Spark to jest nic. Rain Dance! Wzmacniasz wodny cios i chyba ci coś popierdzieliło, stary! Koleś, przesadzasz. Ja się boję tej walki. Pierwsza walka, której poważnie się boję. Dzięki Bogu. Paraliż. Dobrze, ale tak czy inaczej jest bardzo niebezpiecznie. Czy kolejny Spark wykończy Lugię? Chyba nie. Wykończył! Boże, jak dobrze! Proszę, proszę, proszę. Nic groźnego, więcej, nic groźnego, więcej. Latios. Znowuż wracasz? Czy to kolejny Latios? Kolejny Latios. Ja pierdzielę. A może to ten, co wtedy go osłabiłem? Nie wiem. To Latios, nie Latias, kurna. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie, nie wykończy. W sumie nie ma czym. D-Dance jest szybszy i silniejszy. Jasna cholera. Najtrudniejsza walka. Dotychczas najtrudniejsza. Walka z czempionem, z Elite Four będzie niczym w porównaniu z walką z Giovannim. Ja chylę czoła przed tym gościem. Tym bardziej przed moim młodszym. Co prawda nie użył samych legend, dał mu Golema i Charizarda, ale sam fakt. Kolejny D-Dance, proszę. Niech się tam D-Dance'uje, może się D-Dance'ować, ma nie atakować. Strength wykończy go. Wykończy Latiosa, prawda? Wykończył! Boże, Utorrent, jesteś świetny! Utorrent, mój mistrzu. Milotic! Czy to jest jego ostatni Pokémon? Wysłałbym chętnie Lampiona, jako Pokémon o świetnej specjalnej defensywie. Poza tym Milotic może znać lodowy cios. Zmieniam bezwarunkowo na Lampiona. Sami widzicie, stare Pokemony mają taką moc ratowania dupy. Dobra, wspomniane wcześniej kolce zadają mu obrażenia. Wyprzedziłem Milotica. Jak wolny jest ten Pokemon? Cholera. W jakimś wcześniejszym odcinku chyba wyprzedziłem tego Charizard? Nie, Charizarda, kogoś innego. Arcanine'a. Arcanine'a wyprzedziłem, nie wierzyłem w to, a teraz nie wierzę, że wyprzedzam Milotica. Ale dobra. Full heal. Pff, chyba ci coś popieprzyło, koleś. I tak jesteś wolniejszy, więc w razie co to się znowu sparaliżuje. Nie mam z tym problemu.
Dobra. Pada deszcz. Szczerze, nie muszę go już paraliżować. Nie wykończy mnie, choćby hydropompą, nie wykończy mnie. No jeden H P mu został, kurna. No hydropompa. Pokaż, kolego, na co cię stać. Chociaż w sumie chyba lekceważę trochę tego Milotica. Jednak nie. Jednak następna hydropompa będzie zabójcza. Dobrze, że Spark... Serio? Ja pierdzielę. Przecież nie powinienem... Nie chcę poświęcić Lampiona. A w razie czego mam inne wodne Pokemony, innego elektrycznego, ale nie chcę go poświęcić. Paraliż! Dzięki Bogu, stary! Dobra. Jest deszcz, wskutek czego celność jego wodnego ataku jest mocniejsza. Jestem zmuszony. Nie chcę tego robić, ale jestem zmuszony. Muszę się ratować po prostu. Eee, gdzie to jest tylko? Energy Powder? Nie, pięćdziesiąt nie chcę, ja chcę coś więcej. Fresh Water, a to też tylko pięćdziesiąt. Dobra, pięćdziesiąt, zawsze coś. Nie traf, nie traf, nie traf, nie traf, nie traf. Kur... Ej, zaraz, zaraz, to może być zabójcze. Dobra, następna hydropompa mnie wykończy. Deszcz nie działa. Użyjmy jeszcze jednego lekarstwa. Ostatniego. A koleś teraz użyje albo hydropompy, która jest słabsza, albo deszczu, który nic mi nie zrobi, tylko wzmocni tę jego hydropompę. Hydropompa, która nie trafiła. Boże, chyba lepiej być... Wracaj mi tu. Lepiej być nie mogło. Idzie Spark, dziękuję. O, jeszcze sparaliżowany. Mamy Milotika z głowy. Dziękuję. Za pomocą dwóch lekarstw pokonaliśmy naszego wielkiego przeciwnika Giovanniego. Boże jedyny, co za walka. Co za wa... Nie chce mi się wierzyć, że jeszcze straciłem cholera yy, torcza. Straciłem torcza. Chciałem powiedzieć lampiona, ale nie. Straciłem torcza. Dzięki Bogu, Boże, przecież ja bez, bez tego, bez lampiona bym sobie nie dał rady, ludzie. Cmentarz się powiększa. E, move items. Nie, nie move Pokemon. Move items. O właśnie. E, take. Dajmy go pani Kruger, bo pani to, to się pani należy. E, kogo by teraz wziąć? Tylko e, chcę zobaczyć ciebie. Co tam u ciebie słychać, mordko? Słaby jesteś, Pokemon, sorry. A owca? Owca jest spoko. Ale nie będę jej teraz używał, no bo to głupota. Pikablu. Nie, ja muszę mieć ognistego Pokemona. Albo psychicznego. Babcia, która dawno nie walczyła?
Będzie ciekawym uzupełnieniem do mojej drużyny. Wraca babcia do drużyny. Ludzie, mamy babunię naszą. Dobra, to jest nasza tarcza przeciw specjalnym ciosom. I wiecie co? I wiecie co? Ruszamy jeszcze na jedną ważną walkę z ważną postacią, która jest dosłownie o, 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 o tutaj, o tutaj. To jest nasz, prawda, rywal Gary, z którym walczyliśmy w poprzednim odcinku. I ma sześć Pokemonów, ma Beautifly'a, czyli naszą trąbkę. Siemanko. Użyjmy psychiki. No. Kuźwa, przecież to robaczy cios jest! Nie, nie powiedzcie mi chyba teraz, że stracę ba... O, daj Boże, dzięki Bogu, że, że ty... Daj Boże, dzięki Bogu, tak. E... Czemu wzrastają mu statystyki do jasnej cholery? Mi chyba nigdy nie wzrosły, no. Mm, babcia jest specjalną defensywą, więc dobrze się trzyma. Pani Kruger, bo pani jest kontrą na wszystko, mówiłem to już, nie raz. I moje słowa... Atrakt, oho, dobra, jestem jeszcze zabujany w niej. Cholera, znaczy w nim, bo ja jestem nią, tak? Dobra, ale się udało i teraz... W sumie użyłbym Spikesów, ale nie. Steel Wing chce wykończyć tego Pokemona jak najszybciej. Steel Wing, dzięki. Gyarados. Lampion! Siemasz, koksie. Dawaj ze Sparka gościa. Dasz radę? Pokonasz go? Jednym Sparkiem? Jednym Sparkiem, bo Gyarados to słaba dupa wołowa. Venusaur. Pani Kruger. Widzę, że teraz on ma dobre Pokemony. Naprawdę dobre. Gyarados, Venusaur, Beautifly? Beautifly może nie jest tak dobry, ale w tej wersji mojej jest. Jak widać. Prawie mi wybił babcię. Dobra, Venusaur zabity, Igglybuff. No dobra, cofam te dobre Pokemony. I Ludicolo. Ach, przecież jest jeszcze jeden. Golduck, czyli jego starter. Dobra, wiecie? Starter na startera. Zobaczmy, kto jest lepszy. Golduck pięćdziesiąty trzeci level. Confusion. Możesz mnie oszołomić, ale nie udało ci się. Bardzo dobrze. A, dobra, czyli cud działał tyle. E, Fly? Screech, czyli osłabił mi defensywę i to nieźle. Ale to nic. Ja pierdzielę, ale się trzyma ten Golduck. Confusion? Nie zrobi nic w sumie. Dobra, Fly. Przyspieszam, sorry, wiem. I cud, który wykończy Goldaka. Dziękuję. osiemnaście minut nagrania za nami. A wiecie co? Ciekaw jestem, co może wystąpić tu w wodzie. Uwaga, uwaga! Tak z ciekawości. Ledyba. Albo coś innego? Ledyba. A coś innego? No, dawaj, dawaj. Ledyba. <laughs> A coś... Tfu, Ledian, Boże, nie Ledyba. Ledyba to jest jego pierwsza forma. Serio, same Lediany tu występują na wodzie? Dobra, spoko. Generalnie ludzie, jeszcze, jeszcze coś nas czeka fajnego. Taka drobna przygoda. Przy okazji mogę coś jeszcze złapać. I wiecie co? Wycofam babcię. Wycofam babcię, idzie... No dobra, pani Kruger. Myślałem, żeby wysłać Hitmonchana, ale nie. Idzie pani Kruger i jeszcze tutaj idziemy koło tych gości, bo wiecie, nie żeby coś, ale to jest droga do e, finału, do naszej ligi Pokémon Antidotum. Spoko. Wiecie co? Nie będę specjalnie trenował Pokémonów do ligi.
Będzie trudniej i najwyżej nie wygram e, nuzlocke'a. <laughs> Masochista wiem, no ale cóż. Dobra, proszę, nie, wysko- nie wyskocz mi nic z wody. Nie wyskoczyło, świetnie, bo chcę złapać coś w krzakach. Tylko jeszcze nie wiem co. Idziemy dalej. Goście sprawdzają mi odznaki, żeby nie było. Roastberry. I proszę bardzo. Ja pierdzielę! Pinsir! O kuźwa! Pinsir, to ja rozumiem! Ludzie, mówiąc w pełni poważnie, jeśli będzie mi się chciało to coś trenować, może to być Pokemon, którego zabiorę do ligi. Pinsir, będziesz mój. Wzmacniasz sobie defensywę. Świetnie, bo chcę użyć na ciebie Steel Winga. Nie chcę, żeby cię to zabiło, nie? Trzymasz się, stary, świetnie. Dobra, użyjmy cuta. Dobra, dobra, dobra. Brick Break. A, to nie problem. I teraz łapiemy gościa Ultrabolem, bo nie zamierzam marnować Masterbola. Nie na Pokemona pierwszego, jakiego spotkałem w danym miejscu. Cholera, wyszedł. Szmaciak. Harden, możesz się tam defensywować, mam to w dupie. Ja chcę cię złapać. Mamy Pinsira! Cudownie. Pinsir, Pinsir, Pinsir. Ty wyglądasz jak... Jak takie, taki yy, żuczek z rogami i z ząbkami. Mm, ząbki. Coś z ząbkami. Zębowa wróżka? Nie, no bez przesady. Um, hmm, hmm. Zębowa wróżka. Genialny, genialny nick dla Pokemona, naprawdę. Chociaż w sumie zębowa wróżka... <laughs> Nie, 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 nie. Nazwijmy cię... Hagrid. To będzie Hagrid. Dlaczego Hagrid? Po prostu ząb to kieł. A z kłem kojarzy mi się Hagrid. Kieł nie nazwę tak przecież Pokemona. O, Hitmonchan mógł się trafić. Seedot, gówno, ale pierwsza forma Shiftry'ego. Eee, Sandslash, gówno. Kakuna, gówno, ale Beedrill jest fajny. Wiecie, chcę sobie teraz porównać, jaki wielki fart miałem. Shelgon! No, Shelgon mógłby się trafić w sumie. pięćdziesiąty piąty poziom i mam Salamence'a. Pinsir. No, jednym flyem bym go wykończył, tego się spodziewałem. A w sumie olać te dodatkowe walki. Babciu, ty chyba nie pójdziesz do ligi. Ale Pinsir może iść. Albo zamiast tego gnoja. Bo on jest słaby. Dobra, ale w każdym razie. Musimy zakończyć ten odcinek. Earth Badge, dziękuję. Sitrus Berry. I w następnym wejdziemy wreszcie do Victory Road. Oczywiście wcześniej sobie trochę podtrenuję Pokemony i uleczę. Nie będzie żadnego problemu. Albo wiecie? Wejdę od razu tutaj i spróbuję złapać coś. Pierwsze, co mi wyjdzie. Jeśli będę chciał to złapać.
Marowak. I tak słaby. Nie chcę go złapać. Nie chcę Marowaka. Dobra. I teraz mogę sobie już z czystym sumieniem trenować na występujących tutaj, prawda, Pokemonach. Hitmontop, proszę bardzo, na Hitmontopie trochę expa zarobię. Growlithe, nie chcę z nim walczyć. Grovyle, siemasz. Grovyle, siemasz. No i czterdziesty dziewiąty level u pani Kruger. Dobra. Ym, wszystko inne w następnym odcinku. Wobec czego dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na fanpage'a i na Aska, do których linki są w opisie. Rozsyłajcie znajomym, lajkujcie, subujcie, komentujcie. Będzie wam dane. Na razie i cześć.